Dzień dobry Państwu. Witam w ramach cyklu Filozof Ogląda. Czternasty Festiwal Filmów Rosyjskich. Przedstawiam Państwu filmy, które mną zachwyciły, które mną poruszyły. Pomijam milczeniem te, które zakończyły się wraz z ostatnimi literami i nie chciałbym już ich po raz drugi obejrzeć. Dzisiaj film Grzech Andrzeja Konczałowskiego. Film o Michale Aniele, genialnym włoskim rzeźbiarzu, malarzu, poecie. Jego poezje były przekładane przez Leopolda Staffa przed wojną, ale i architekcie. Któż nie słyszał albo nie widział fresków z Kaplicy Sykstyńskiej, rzeźb Pieta i Dawid, albo nie widział chociaż raz kopuły Bazyliki Świętego Piotra w Watykanie. Michał Anioł Buonarroti był jej architektem, uznany za geniusza już za życia. Śledzimy jego losy wtedy, gdy pracuje nad grobowcem papieża Juliusza drugiego w Rzymie i fasadą Bazyliki San Lorenzo we Florencji. Ten film jest ucztą dla tych wszystkich, którzy chcieliby się znaleźć w czasie odrodzenia między piętnastym a szesnastym wiekiem. Wtedy, kiedy działali wielcy geniusze tamtych czasów, tacy jak Leonardo da Vinci, Rafael Santi i wspomniany Michał Anioł. Jest to film, który pokazuje, jak ludzie wtedy żyli, jak bawili się, jak grzeszyli, jak modlili się. Film pokazujący całą codzienność, te wylewające się z okien fekalia na dróżki ciasne, uliczki, cały ten koloryt miasta piętnastego wieku. Ale to jest film o grzechu. Jakiż to jest grzech? Zaczynamy go szukać. I pierwszy grzech, który pojawia się, to grzech chciwości. Tak, bo Michał Anioł jest chciwym człowiekiem. Michał Anioł oszukuje swoich mecenasów. Michał Anioł na podstawionego przez niego ojca kupuje nieruchomości, natomiast do tych, którzy zamawiali rzeźby, płacze, skarży się, że nie ma już pieniędzy. Michał Anioł jest przy tym poddany wielu obsesjom. Jest przekonany, że ściga go diabeł. Boi się kruka, uważa, że kruk też jest jego znakiem. Kiedy psy rzucą się na niego, będzie wtedy z przyjacielem, przyjaciel ocali go. One go pogryzą, będzie przekonany, że diabeł chce go zabić, chociaż przecież diabeł chce kusić, a nie zabić. Ta jego obsesja, ta jego, to jego przekonanie, że wszyscy chcą go zdradzić, że wszyscy chcą go oszukać, ta nieufność wobec ludzi, to jego kolejny grzech, to grzech braku miłości, to grzech egoizmu. Zdradzi tego, który go uratował wtedy, kiedy zabił psa, który wgryzł się w jego nogę. Innego kamieniarza, przyjaciela, odbierze mu jego projekt. Michał Anioł ma w sobie wielką obsesję, obsesję wielkości. Stara się zrozumieć ten wielki dar, który otrzymał. Wydaje mu się, że stanie się to wtedy, kiedy spotka się z Dante Alighieri. Wędruje jego szlakami. Wędruje do zamku, w którym ten spędził kilka tygodni swojego życia. Spędza dzięki uprzejmości gospodarzy noc w jego pokoju. Potajemnym przejściem wychodzi w góry w nocy. Brakuje mu nie tylko miłości do ludzi, brakuje mu miłości do Boga. Michał Anioł pyta siebie, Michał Anioł za swój grzech uważa to, że jego modlitwy nie docierają do Boga, bo chciałby, aby jego rzeźby prowadziły ludzi do Boga. Tymczasem one wzbudzają w nich pożądanie, wzbudzają w nich zachwyt nad pięknem ludzkiego ciała. Michał Anioł uważa to za grzech, bo chciałby, aby ludzie modlili się przed jego rzeźbami. Michał Anioł czuje się pyszny. Czuje się pyszny, bo uważa, że nie zna miary, bo nie widzi miary, nie wie, jak, kiedy zakończyć. Nie wie, kim jest tak naprawdę. Michał Anioł walczy ze swoimi słabościami, grzechami, obsesjami. Takim obrazem tej walki jest ten ogromny kamień, który w Carrarze będzie się domagał, aby został spuszczony, aby został spuszczony z wysokiej góry. Ten kamień zabije jednego z kamieniarzy. Ten kamień będzie jego obsesją. Poświęci na tę obsesję pięć lat po to, aby sprowadzić z gór największy z kamieni. Czyż nie jest to los Syzyfa? Michał Anioł zastanawia się, jak to jest, że on taki słaby, grzeszny, przekonany o tym, że prześladuje go diabeł, chciwy, niegodny tego talentu, który osiągnął. Michała Anioła nazywają Il Divino, a więc boski Michał Anioł. Wydaje mu się, że chce naśladować Boga w jego stworzeniu, w stworzeniu piękna, w stworzeniu wyobrażeń człowieka. Więc uważa się za osobę pyszną. Dla nas też jest to taka refleksja, jak to się dzieje, że człowiek, który ma tyle słabości, obsesji, który walczy ze swoimi słabościami, potrafi stworzyć takie genialne dzieła. Nie wie tego również Michał Anioł, gdy się go pytają, jak on to robi, że jego rzeźby są jak żywe. On odpowiada, nie wiem, jak się to dzieje. Kolejna tajemnica to tajemnica tego, co go otacza. Skorumpowani dostojnicy kościelni, którym nie obce są żadne grzechy, którzy wojują, są rozpustni. Ta obrzydliwość, która, którą widać na pierwszy rzut oka, te walki wielmożów, którzy są okrutni, którzy myślą o władzy, o pieniędzy i równocześnie ci sami ludzie konkurują między sobą o to, kto ma zrealizować najpiękniejszy pomnik, najpiękniejszą rzeźbę. Walczą o wielkich geniuszy tych czasów, bo przecież, jak już wspomniałem, tworzą i znają się Leonardo da Vinci, Rafael Santi, Michał Anioł i wielu, wielu innych. Można się zastanowić, jak to jest, że genialni ludzie nie muszą być genialnymi ludźmi. Mogą być czasem jako ludzie mali, mogą podlegać wielu grzechom, a równocześnie mieć ten grzech największy. Chcą spróbować się stać boscy w swoim dziele stworzenia, stworzyć coś, co będzie dościgać tego, co największe, dościgać granic piękna. I możemy się zastanowić, jak to się dzieje, że podli, chciwi ludzie sprawiają, że te dzieła mogą nas do dzisiaj zachwycać. Dlatego warto obejrzeć film Andrzeja Konczałowskiego Grzech. Dziękuję.